Cześć, witajcie, nazywam się Przemek Koszyk, jestem współwłaścicielem firmy Łowcy Blasku kropka P L. Na co dzień w firmie zajmuję się prowadzeniem naszego kanału YouTube'owego. Dbam o wszelkiego rodzaju detale przy samochodach i w firmie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda mycie serwisowe auta z nałożoną powłoką ceramiczną. Naszym pacjentem dzisiaj jest Mercedes G L A, który miał aplikowaną powłokę Ceramic Coating mniej więcej rok temu. Parę rzeczy zanim auto zacznie być myte. Chciałem zwrócić uwagę i pokazać, jak zachowuje się brud na aucie, które ma powłokę. Brud i jakby ślady wody układają się w bardzo charakterystyczny sposób, czyli wzdłuż, wzdłuż auta. Lakier jest na tyle śliski, że pęd powietrza po prostu go zdmuchuje. Widać to na bokach auta, jak i na, na, na masce. Bardzo specyficzny układ kropli czy zabrudzeń. Tutaj pokażę Wam jedno z kół, które jest potraktowane deironizerem. Zobaczcie, jak felga krwawi. Jest to zabieg, który stosujemy za każdym razem przy myciu auta. W tej chwili została położona na auto y, aktywna piana, która teraz sobie dwie trzy minuty poleży na, na samochodzie, żeby wstępnie rozpuścić brud. Yy, koła zostały już przepędzelkowane. Yy, zobaczcie, jak spływają brudem, czerwienią, czyli wszystkimi opiłkami metalicznymi, które na feldze się osadziły. Auto no, było dość mocno zanieczyszczone. Ten brud się w tej chwili rozpuszcza. Postaram się Wam pokazać to w całości. Tak to wygląda. Auto jest naprawdę mocno zanieczyszczone. I zaraz zobaczymy, jak powłoka będzie się zachowywała bez yy, dotknięcia gąbką. Czy hydrofobowość będzie, czy nie będzie i na ile, na ile się zachowała i na których partiach samochodu.
Tak jak widzieliście, płukanie aktywnej piany przebiegało dość sprawnie i górne drzwi, górne partie drzwi karoserii odzyskiwały hydrofobowość bez dotknięcia gąbką. To świadczy o tym, że powłoka działa poprawnie, jest na samochodzie i spełnia swoje zadanie. W tej chwili to, co Krystian robił przed chwilą, to mył, gąbkował maskę. I tak jak mieliście okazję zauważyć, są dwa wiadra. Jedno z wodą czystą, a drugie, yy, drugie, w którym płuczę gąbkę. Chodzi o to, że yy, gąbkę, szczególnie w okresie zimowym, yy, płuczemy bardzo często ze względu na <clears throat> ilość zabrudzeń, zanieczyszczeń, piasku, yy, błota i tak dalej. Yy, Jest to niezbędne i konieczne w celu utrzymania lakieru w należytej, w należytej kondycji. W jednym wiadrze woda czysta do płukania, w drugim wiadro z szamponem, najlepiej dość śliskim, pieniącym, po to, żeby poślizg był jak najlepszy, żeby minimalizować ryzyko powstawania rys. <clears throat> Krystian teraz dokończy mycie auta, spłucze to auto, obdmucha powietrzem, delikatnie osuszy, powłoka załatwi resztę w kontekście doschnięcia auta. Tak w dużym skrócie wygląda mycie serwisowe. Jak pogoda pozwoli na przestrzeni miesiąca, może dwóch, to pokażę Wam dokładnie krok po kroku i zagłębimy się w poszczególne procesy typu pędzelkowanie, płukanie wnęk, yy, pędzelkowanie uszczelek, emblematów i tak dalej. Yy, dzisiaj to jest taki zajawkowy, szybki odcinek po to, żebyście wiedzieli, jak to z grubsza wygląda yy, i z jak wielu etapów ten proces mycia serwisowego yy, się składa. Trzymajcie się, do zobaczenia.